Tę tęczę, którą ustawiliście na placu Zbawiciela vis-a-vis Kościoła Chrześcijan, prawo szaria zrówna z ziemią. Wasze liberalne parady równości spłyną liberalną krwią. Waszych agitatorów od promocji antychrześcijańskich treści kalifat będzie kamieniować na Marszałkowskiej płytami chodnikowymi. Telewizję T V N kalifat zamieni na meczet wielkiego imperium kalifa. Wasze portale liberalne zostaną zamknięte, a dziennikarzy promujących liberalne treści ten młody wojownik kalifatu, jak dorośnie, dopadnie, obetnie głowy i zawiesi na płotach waszych redakcji. Cała wasza kampania antychrześcijańska obróci się przeciwko wam. Uniesie się nad wami miecz wielkiego islamu i opadnie z głośnym świstem islamskiej sprawiedliwości. Czego naród chrześcijan w Polsce zrobić nie mógł? Kalifat i miecz wielkiego Mahometa zrobi mniej niż tydzień. Taka jest przepowiednia. Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Allahu Akbar.